Dzień dobry, mamy dzisiaj siódmego listopada, poniedziałek, godzina dwunasta, to jest tydzień na giełdach zagranicznych. Ja nazywam się Marcin Działek, jestem doradcą inwestycyjnym i analitykiem technicznym specjalizującym się w teorii fal Elliotta. Dzisiaj zaczynamy od jutrzejszych midtermsów, czyli wyborów połówkowych w Stanach Zjednoczonych. No i według ostatnich sondaży republikanie powinni przejąć pierwszą izbę w kongresie, czyli Izbę Reprezentantów. Co ciekawe, od dwóch tygodni również scenariusze na tymże portalu pokazują możliwość przejęcia władzy przez republikanów w Senacie. Oczywiście rynek sam wybierze sobie narrację po tymże wydarzeniu. Należy się pewnie spodziewać podwyższonej zmienności, no ale ogólnie przejęcie władzy przez demokratów to jest większa restrykcja finansowa, większa restrykcja budżetowa, czyli teoretycznie mniejsze fiskale, teoretycznie mniejsza chęć pomocy Ukrainie, więc potencjalnie może być to zjawisko negatywne, natomiast najprawdopodobniej ten podział władzy, czyli prezydent demokrata, a przynajmniej jedna izba, jeśli nie cały kongres w władzach republikanów, jest czymś mniej korzystnym niż skupienie władzy we wszystkich tych organach przez jedno, przez jedną partię. Kolejne ważne wydarzenie to rosnące przypadki kowida w Stanach Zjednoczonych. W zeszłym tygodniu mieliśmy wiele takich narracji, których próbował się łapać rynek. Z jednej strony padły w jakimś medium informacje o tym, że Chiny powołują komitet do zbadania możliwości czy wprowadzenia strategii odejścia od zero COVID. Chińskie aktywa bardzo mocno pozytywnie na to reagowały, pomimo że każdy kolejny organ dementował te informacje, a w weekend zaostrzono kolejne covidowe kroki w związku z tym, że mamy największą liczbę przypadków od tej fali późnowiosennej. Zgodnie z tym, co Państwu mówiłem, prawdopodobnie te przypadki koronawirusa w Chinach mogą rosnąć, bo zbliża się zima, no i ten najgorszy okres dla tego kraju jest przed nami, a przypominam, że Chiny cały czas mają niski poziom odporności populacyjnej jako jeden z niewielu krajów, e, krajów na świecie. Natomiast rynek bardzo mocno łaknął tych pozytywnych argumentów. Innym z tych argumentów do silnych wzrostów było choćby to, że mamy wyższą temperaturę w Europie, powstała nam anomalia pogodowa, która spowodowała to, że historycznie po raz pierwszy od wielu lat zamiast odpływy z magazynów gazu notowaliśmy napływy właśnie ze względu na mniejsze zużycie gazu. No i rynek też tą euforię, czy też tą, ten optymizm odnajdywał odnajdywał w tym, że kryzys energetyczny jednak wcale nie jest taki straszny, jak się wydaje. Natomiast przypomnę Państwu, to były raptem dwa cieplejsze tygodnie, cztery zimne miesiące są przed nami. Potrzebujemy łagodnej zimy, aby tego gazu wystarczyło w Europie, ale też najważniejsze jest to, że gaz to nie jest tak naprawdę problem tego roku, tylko jest to problem roku dwudziestego trzeciego, bo bez gazu rosyjskiego nie da się nagromadzić rezerw gazu i tym samym zachować takie same zużycie gazu jak w poprzednich latach. Kolejną z taką narracji, którą widzieliśmy, był odpływ kapitału z powrotem do spółek wartościowych. Zgodnie z, przewide- z przewidywaniami fangi, które raportowały swoje wyniki, pokazały bardzo słabe wyniki, albo miały słabe guidance, albo wręcz rozczarowały na bieżących danych. Często też informowały o dużych zwolnieniach, czy pewnie jakichś początkach restrukturyzacji. Ta klasa aktywów bardzo mocno się przeceniała, co widać w notowaniach indeksu Nasdaq sto, który jest najniżej spośród tych wybranych indeksów. No i oczywiście Nasdaq sto, czy też ten segment technologiczny pociągnął mocno w dół również S and P, bo S and P jest mocno doważony tym segmentem. Z kolei amerykański Dow Jones, gdzie mamy tylko Apple'a, który i tak relatywnie jest silniejszy od pozostałych fangów, plus niemiecki DAX, francuski C A C czterdzieści, włoski F T S E M I B, czy nawet polski WIG, wszystkie mniej więcej zachowują się podobnie. I to też jest taka ciekawa, ciekawe też szukanie na siłę nowych liderów wzrostu, bo taka narracja zaczęła obowiązywać w mediach, czy obowiązywać na FinTwicie i to jest coś, co raczej historycznie nie występowało. Historycznie nowi liderzy pojawiają się dopiero po zakończeniu cyklu, dopiero po bessie, no i zazwyczaj te spółki, które rozpoczynają hossę, te spółki również ją kończą. Więc jak hossę rozpoczęły nam fangi, to też fangi tą hossę nam zakończyły. Ta duża negatywna dywergencja pomiędzy tymi grupami, która obecnie powstała, najprawdopodobniej w najbliższym czasie zostanie zakończona. Cały czas widzimy, że inwestorzy w trybie myślenia są w trybie hossy. Cały czas rządzą nam takie określenia jak FOMO, czyli Fear of Missing Out, czyli obawa o to, że opuścimy silny pociąg z wzrostami. Cały czas rządzi buy the dip, czyli kupuj dno. No i tutaj mamy doskonałą ikonografikę, która pokazuje, że kiepski tydzień fangów, kiedy to notowały one swoje wyniki i to te wyniki były gorsze od oczekiwań, inwestorzy najchętniej kupowali je od covidowego dołka. Oczywiście po Fedzie te wyniki dalej były kiepskie, natomiast dalej, dalej oczywiście te spółki, e, przepraszam, dalej te spółki się mocno przeceniały, ale inwestorzy wierzą, że strategia, która przez dwa lata pozwalała im zarabiać, ich dalej nie opuści. Tutaj ważna jest jeszcze taka rzecz, która miała miejsce dwa tygodnie temu, czyli doszło do odwrócenia krzywej dochodowości w tym najkrótszym kawałku. Kawałek dziesięć lat minus dwa lata odwrócił się pół roku temu, dziesięciolatka minus trzymiesięczny bond skarbowy odwróciła nam się dwa tygodnie temu. Co model pokazuje historycznie? Przypomnę, że ten model sprawdził się ośmiokrotnie i również pokazał nam prawidłowo i recesję, i spadki indeksu S and P w dwa tysiące dwudziestym roku, bo do odwrócenia krzywej dochodowości doszło w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Czyli mamy dziewięć obserwacji i według tych obserwacji indeks S and P pięćset powinien się przecenić o kolejnych trzydzieści trzy procent, a bessa historycznie powinna trwać jeszcze około dwa lata. Oczywiście to jest pewna średnia. W dwa tysiące dziewiętnastym wyglądało to zupełnie inaczej, natomiast tutaj mam ciekawą ikonografikę znowu, która pokazuje, co się wydarzyło w roku dwutysięcznym, dwa tysiące ósmym i dwa tysiące dwudziestym, po tym jak doszło do odwrócenia tego najkrótszego odcinka krzywej. W momencie, gdy doszło do stromienia krzywej, zobaczyliśmy gwałtowne spadki indeksów, tyle że oczywiście w roku dwa tysiące dwudziestym mieliśmy tę gwałtowną przecenę spowodowaną dodatkowo tą paniką covidową. Natomiast gdybyśmy ten okres tej gwałtownej zmiany z dwa tysiące dwudziestego roku pominęli, no to silne przeceny zaczynają się wraz z momentem stromienia krzywej, czyli ewentualnego pivotu Fed. Najprawdopodobniej inflacja osiągnęła już swój pik, natomiast mieliśmy oczywiście posiedzenie Fedu, na którym Fed zgodnie z oczekiwaniami rynku podniósł stopy o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, natomiast rozwiał po raz kolejny nadzieję na pivot. Powiedział tutaj Jerome Powell, że jedynie co rozważa Fed, to zmniejszenie tempa podwyżek stóp i to zmniejszenie może nastąpić już na grudniowym lub lutowym posiedzeniu. Rynek zaczął wyceniać, że to będzie jednak grudniowe posiedzenie, czyli w grudniu spodziewa się rynek podwyżki o pięćdziesiąt punktów bazowych. Natomiast ważne jest to, że Jerome Powell stwierdził, że pauza w cyklu to jest coś, czego absolutnie Fed nie rozważa, że rozważa niższe tempo podwyżek, ale nie rozważa pauzy. Dodatkowo z komunikatu F O M C, F O M C wynika, że członkowie Federalnego Komitetu Otwartego Rynku spodziewają się, że inf-, że poziom stóp referencyjnych osiągnie wyższy poziom niż pierwotnie zakładano, czyli wyższy terminal rate. Kolejną ciekawostką jest to, jak historycznie zachowywała się inflacja. Jak Państwo widzą, w teoretycznie prognozy zarówno dla strefy euro, jak i dla Stanów Zjednoczonych pokazują, że do końca przyszłego roku inflacja gdzieś powinna nam wracać w okolice, czy do połowy dwudziestego czwartego roku powinna wracać w okolice celu inflacyjnego. Natomiast mediana historycznych zmian pokazuje, że jednak będzie inaczej. To pytanie, czy członkowie F O M C będą mieć rację, którzy stwierdzili, że w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim i dwudziestym czwartym inflacja spadnie, ale pozostanie na podwyższonym poziomie, co będzie wymagało oczywiście podtrzymania wysokich stóp procentowych.
Kolejna ważna rzecz to rynek nieruchomości. Ostatnie dane znowu były pozytywne, ale przypominam, zarówno pozarolnicza lista płac, jak i stopa bezrobocia to są dane mocno opóźnione. Pozarolnicza lista płac jest opóźniona w stosunku do sytuacji na rynku pracy takiej bieżącej nawet o cztery miesiące, a jeśli chodzi o stopę bezrobocia, o jeszcze więcej. Natomiast według tych dwóch składowych rynek nieruchomości wskazuje, że stopa bezrobocia powinna nam tutaj się dość mocno, dość mocno załamać w najbliższym czasie, nawet podwoić. A przypomnę, że według um, takich już e, kryteriów silnej recesji, o których Państwu mówiłem, silna recesja pojawia się wtedy, gdy dochodzi do załamania cen na rynku nieruchomości i gdy dochodzi do przynajmniej spadku bezro- wzrostu bezrobocia o dwa punkty procentowe. Według tego grafiki do wzrostu bezrobocia może nawet dojść o trzy i pół punkta procentowego. Rynek nieruchomości w Stanach Zjednoczonych prawdopodobnie jest na skraju zapaści. Mieliśmy drugi ujemny miesiąc z dynamiką cen i prawdopodobnie rozpoczynamy taki okres jak po pęknięciu bańki subprime'owej. Wysokie ceny nieruchomości oczywiście zabijają nam tutaj popyt na kredyt hipoteczny. No i to tą, tą sekwencję widzimy wszędzie na świecie. To dotyczy również rynku niemieckiego, rynku chińskiego. Trochę inaczej jest na rynku polskim, bo rynek polski nie jest tak płynny, dlatego u nas przede wszystkim na początku zamiera płynność, a spadki cen pojawiają się dopiero w kolejnych, kolejnych okresach. Pozwolą Państwo tylko, że uruchomię jeszcze jedną, jedną ważną grafikę. Nie mam tej grafiki teraz wybranej, ale może ta grafika na końcu podsumuje nam to, co cały czas jest ważne. Pokazywałem Państwu grafikę związaną z FOMO, pokazywałem Państwu te narracje, których szuka rynek. Cały czas nie mamy tej fazy silnej paniki, kapitulacji, gdzie mamy główny spadek. Cały czas jest to trochę zaprzeczanie rzeczywistości, ale nie zaprzeczanie trendowi, więc to nie jest ten denial. Cały czas raczej, raczej jesteśmy między complacency a anxiety, czyli główna faza przeceny jest przed nami na rynku. Um, o tym zaraz oczywiście więcej powiem, analizując wykresy technicznie, natomiast dzisiaj chciałem Państwu pokazać różne możliwości, które kręci nam tutaj, kręcą nam tutaj indeksy amerykańskie. Oczywiście e, widzieliśmy trójfalowy ruch wzrostowy, który zakończył się na indeksie S and P na pięćdziesięciu procentach zniesienia Fibonacciego i to jest miejsce, które wskazuje potencjalnie powrót do ścieżki spadkowej. Natomiast ze względu na to, że mamy midtermsy, ze względu na to, że w czwartek mamy C P I-kę, różne rzeczy mogą się zadziać. Jeśli faktycznie inflacja znowu nam przyspieszy, znowu nam tutaj e, taką negatywną niespodziankę pokaże, no to niewykluczone, że rynek zachowa się tak jak podczas zeszłomiesięcznych odczytów, kiedy to intradayowo stracił pięć punktów procentowych, co mogłoby rozpocząć falę trzecią w trzeciej. Natomiast wystarczy, że C P I-ka pokaże nam lekką nadzieję, no i może to spowodować ten, e, rozwinięcie tego różowego scenariusza, gdzie przetestujemy jeszcze raz dwusetkę. Kolejna trzecia alternatywa z kolei zakłada, że po poprawieniu dołka zakończymy w tym roku wielkiego klina wprowadzającego, co da nam szansę na odreagowanie, chociaż ten trzeci scenariusz tutaj trochę nie pasuje mi, jeśli miałbym dopasować fundamenty do tejże techniki. Więc teoretycznie a, stoimy przed cały czas główną fazą spadków. Fala trzecia w trzeciej jest przed nami. No i tutaj muszę przyznać, że jeśli chodzi o zasięg czasowy tej bessy, tutaj się pomyliłem. Wydawało mi się, że uda się zrealizować ten scenariusz tak jak mieliśmy w dwa tysiące ósmym roku, czyli dołki, te pierwsze dołki mniej więcej październik, listopad, finalny dołek w marcu i rozpoczynamy nowe odreagowanie. Widać, że ta struktura znacznie bardziej wydłuży nam się w czasie, no i przeciągnie się na większość prawdopodobnie dwudziestego trzeciego trzeciego roku. Cały czas jesteśmy przed główną fazą spadków, nie mamy z, przypomnę, według takich um, zależności historycznych powinniśmy zobaczyć dwie sesje limit down, czyli dwie sesje, kiedy indeks S and P pięćset notuje siedmioprocentową przecenę, czyli uruchamia te widełki i powinniśmy zobaczyć wystrzał WIX-a w cztery, do przynajmniej czterdziestu pięciu punktów. To wszystko jest przed nami, a te rzeczy plus panika rynku, kapitulacja inwestorów, silny risk off, fala trzecia w trzeciej. To jest to, co ją charakteryzuje i to jest coś, czego powinniśmy się spodziewać. Zresztą, zresztą zapowiedziane zwolnienia w wielu firmach technologicznych w ostatnim czasie to jest też coś, co będzie miało odzwierciedlenie na stopę bezrobocia w czwartym kwartale tego roku i przede wszystkim w pierwszym kwartale przyszłego roku, czyli te dane fundamentalne najprawdopodobniej zaczną się pogarszać. Ten kwartał, jeśli chodzi o E P S-y, zanotowaliśmy pięcioprocentowy, pięcioprocentowy spadek E P S-ów rok do roku, natomiast najprawdopodobniej kolejne kwartały będą pokazywać gorsze dane. Jeśli chodzi o Nasdaqi, tu mamy niskie zniesienia trzydzieści osiem i dwa, natomiast te alternatywy są również możliwe na tychże indeksach. W przypadku Dow Jonesa zanotowana dwusetka i sześćdziesiąt jeden i osiem, czy zbliżamy się do tego poziomu, więc teoretycznie moment zwrotny na rynku. Na WIX-ie, tak jak Państwu powiedziałem, piękne miejsce do finalizacji formacji trójkąta, silne wsparcie i z tego poziomu moglibyśmy rozpoczynać rajd w stronę sześćdziesięciu kilku punktów. Natomiast jeśli chodzi o Europę, to też mamy ciekawe scenariusze. Na DAX-ie retestujemy dwusetkę i sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent zniesienia FIBO. Dodatkowo poziomy R S I wskazują, że jesteśmy blisko zakończenia tego ruchu wzrostowego. Więc jednym ze scenariuszy na rynku europejskim zbudowaliśmy falę pierwszą, drugą, pierwszą, drugą i fala trzecia, trzecia jest przed nami. Natomiast druga opcja jest taka, że zakończył nam się klin spadkowy jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, który zbudował falę pierwszą i wtedy, tak jak na indeksach amerykańskich możemy jeszcze parę procent do góry podejść, tak DAX może wrócić na czternaście sześćset i tam dopiero zakończyć falę drugą i rozwinąć główny trend spadkowy w przyszłym roku, a może nawet przyciągnąć go na dwudziesty czwarty rok. Podobne scenariusze są na C A C czwarenta czy na F T S E M I B. Na F T S E M I B mamy wręcz analogię, a F T S E dwieście pięćdziesiąt, czyli brytyjski indeks, jest też na ważnej strefie wsparcia, przepraszam, oporu, to była wcześniej strefa wsparcia, która teraz funkcjonuje jako opór, skąd możemy rozpocząć spadkową falę trzecią, e, która będzie budować tą długoterminową falę, e, falę C. Jeśli chodzi o surowce, no przede wszystkim widzimy wzrosty na surowcach energetycznych. No i tutaj ropa naftowa przełamała górne ograniczenie klina, które również funkcjonuje jako linia trendu spadkowego i z tych poziomów moglibyśmy rozwijać odreagowanie zmierzające w stronę stu dwudziestu dolarów. Przypomnę, że tych, po wyborach połówkowych niewykluczone, że Stany Zjednoczone zaczną odbudowywać swoje rezerwy strategiczne ropy naftowej, które do tej pory, aby obniżyć ceny paliwa przed wyborami, były, em, były, mm, luzowane, tak, może używając słowa bankierów centralnych, uwalniano jeden milion baryłek ropy naftowej dziennie. Więc gdyby Stany Zjednoczone zaczęły, e, uzupełniać te zapasy, to nie dość, że zniknie nam podaż o jeden milion, to wzrośnie nam popyt o jeden milion, jeśli tempo miałoby być takie same, czyli, e, delta wyniosłaby dwa miliony. I to jest coś, co mogłoby oczywiście spowodować zmianę na tymże rynku. Widzimy silne wzrosty gazu ziemnego, zareagował gaz na tej strefie wsparcia, no i z tych poziomów silnie trzydzieści procent odbił. No i tutaj gaz buduje ziemny bardzo ciekawą strukturę, bo mieliśmy bardzo rozległą, e, taką agresywną, nieregularną, wydłużoną korektę płaską jako falę czwarta, ale rozległość tej korekty sugeruje, że będziemy mieli do czynienia z wydłużoną piątką zmierzającą w stronę czternastu dolarów, czyli gaz naturalny mógłby podwoić swoją wartość w najbliższych miesiącach. Czy to jest oznaka, że jednak zima na świecie będzie bardziej sroga niż się ludzie spodziewają i tego gazu zacznie brakować, stąd jego cena wzrośnie? No, przekonamy się za kilka tygodni. Silne zmiany widzieliśmy także na miedzi. Tutaj oczywiście te plotki o reopening Chin spowodowały wystrzał cen miedzi, natomiast na razie formacja trójkąta się trzyma. Dopóki nie zostanie przebity ten szczyt fali A, dopóki ten trójkąt jest jak najbardziej w mocy, natomiast jeśli szczyt fali A zostanie przełamany, to nam układ falowy się przerysowuje. I wtedy zamiast jeden, dwa, trzy mamy po prostu A, B, C, pierwszy spadkowy zygzak, potem korekta A, fala B jako trójkąt i wzrost w ramach fali C do czterech dolarów, koniec fali X i równość fal wtedy fali Y do fali W znowu wypada w rejonie dwóch dolarów. Długi termin to dwa dolary. W krótszym terminie, no tutaj wiele oczywiście zależy od spekulacji rynkowych, ale raczej nie spodziewałbym tutaj się silniejszych wzrostów niż do tych przedstawionych czterech, czterech dolarów, gdzie mógłby się zakończyć ten alternatywny wzrostowy zygzak budujący falę X. Jeśli chodzi o srebro, tutaj srebro cały czas testuje ważne opory, skąd możemy rozwinąć silny ruch spadkowy, natomiast w przypadku złota jesteśmy poniżej dwusetki, czyli to jest cały czas scenariusz w tym momencie bessy, no przełamanie tego poziomu zamienia nam hossę na bessę i moim zdaniem tysiąc trzysta dolarów to są poziomy, które złoto może cały czas zaliczyć w najbliższych tygodniach. Na koniec waluty, no i tutaj dzisiaj skupimy się tylko na dwóch walorach. Pokażę Państwu, a, pokażę Państwu Bitcoina i pokażę Państwu euro P L N. Na Bitcoinie, bo to jest dobry taki papierek lakmusowy nastroju risk on, risk off. Te ostatnie odreagowanie pozwoliło nam, ten dziesięcio-dwunastoprocentowy rajd pozwolił nam zbudować falę C w formacji trójkąta. Ten alternatywny scenariusz się tym samym najprawdopodobniej realizuje. Przed nami fala D i E i kapitulacja rynku. Tutaj przypomnę, że Bitcoin e, przypomina bardziej strukturami zachowania na rynku surowcowym niż walutowym czy na rynku akcyjnym. To też można się spodziewać e, silnej tej spadkowej fali piątej. Natomiast no tutaj oczywiście wystarczy też odmierzyć proporcje, bo jednak trójka była, była krótsza od, od fali pierwszej, więc wystarczy nam odmierzyć proporcje i nawet jeżeli sobie mielibyśmy zobaczyć jakieś proporcje pomiędzy falą trzecią a falą piątą, no to widzimy, że ten ruch spadkowy mógłby być dalej bardzo, bardzo silny na Bitcoin. Jeśli chodzi o euro P L N, tutaj skorygowaliśmy się do dolnego ramienia klasycznej formacji trójkąta, skąd teoretycznie moglibyśmy rozpocząć ruch wzrostowy i wydaje się, że za osłabienie złotówki to jest jedyny czynnik, który mógłby skusić Radę Polityki Pieniężnej do podwyższania stóp procentowych w Polsce. Natomiast od strony eliotowskiej to na razie wygląda dość brzydko, bo mamy tutaj nieregularną korektę płaską, jedynkę i kolejną nieregularną korektę płaską. Jeśli faktycznie, tak jak Państwu pokazuję, zobaczymy ten silny ruch wzrostowy, to wtedy te oznaczenia będą właściwe. Natomiast na razie raczej bym się tu posługiwał tą klasyczną formacją trójkąta i zobaczymy, co się wydarzy w kolejnych, w kolejnych tygodniach. Jeśli chodzi o dzisiejsze nagranie, to wszystko, co chciałem dzisiaj Państwu powiedzieć. Dziękuję za uwagę i słyszymy się w przyszłym tygodniu.